Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Gościem poranka siódma dziewiąta jest senator Prawa i Sprawiedliwości Anna Bogucka. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry radiosłuchaczy.
Pani senator, rząd przedstawił wczoraj założenia Tarczy Wschód. Pochwala pani ten pomysł rządu?
Przede wszystkim no, bezpieczeństwo jest takim priorytetowym zadaniem. To jest najważniejsza chyba rzecz dla nas wszystkich Polaków. Ja cieszę się, że o bezpieczeństwie rząd obecny mówi w sposób taki, jak powinien mówić nawet już wtedy, kiedy nasz rząd zabiegał o zabezpieczenie granic, a wtedy przypomnijmy sobie, jaka była sytuacja. To była sytuacja nadzwyczajna, wyjątkowa, niespodziewana. Wtedy rząd starał się przeciwdziałać tej trudnej sytuacji. Rozpoczęła się budowa przecież tego muru i opozycja co robiła? Negowała to wszystko, podważała, krytykowała, mówiła, że taki mur nigdy nie powstanie, że cały ten sposób właściwie bojkotowała.
No, pamiętamy, że część obecnej koalicji rządzącej podawała jed-, chciała podawać jedzenie tym osobom, które chciały nielegalnie przekroczyć granicę.
Właśnie to chciałam powiedzieć, że, że Straż, Straż Graniczna musiała właściwie tego, tej granicy strzec z dwóch stron, więc raz z strony Białorusi, ale również przed celebrytami, przed politykami, którzy ewidentnie bojkotowali, obrażali, podważali zaufanie do, do Straży Granicznej, więc to, to zachowanie było skandaliczne, nie powinno mieć nigdy miejsca, szczególnie w takich sytuacjach nadzwyczajnych. Dlatego też no, cieszymy się, że teraz podkreślają, że bezpieczeństwo jest najważniejsze, chociaż nie potrafią powiedzieć, że kontynuują to, co rząd Prawa i Sprawiedliwości rozpoczął. Także.
Nie no, tutaj akurat trzeba powiedzieć, że część polityków koalicji rządzącej mówi, że te dobre pomysły będziemy kontynuować.
No ale raczej ja to z tego, co słyszę, to w większości krytykują, że wówczas to była nie do końca przemyślana praca, a teraz zaczynają na nowo na to patrzeć. Ale oczywiście to dobrze, jeżeli potrafią przyznać, że bezpieczeństwo jest naszym celem nadrzędnym. Oczywiście powinniśmy pamiętać, że to bezpieczeństwo powinniśmy przede wszystkim też tutaj w oparciu o sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, w oparciu o NATO. No, powinniśmy oczywiście zabiegać o to i dążyć do tego, żeby granica, zabezpieczenie tej granicy to była również finansowane z Unii Europejskiej, bo, bo to jest przecież też cel Nie tylko Polski, ale, ale bezpieczeństwo całej Unii Europejskiej.
No i tak w kampanii wyborczej, na jesieni szczególnie, trochę tak poddawaliście wątpliwość, jeżeli chodzi o te inwestycje w obronność, które mogą nie realizować ewentualnie politycy Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, a tymczasem jest nowy rząd i też tutaj się zbroi i dba o bezpieczeństwo tej wschodniej granicy.
No pewnie dobrze, że poszli po rozum do głowy, bo, bo to jest cel nadrzędny, bardzo ważny. My cały czas podkreślaliśmy, że ta obronność jest bardzo ważna. Szkoda, że wtedy też jednak niszczono wiele spraw związanych z obronnością, bo przecież to rząd Prawa i Sprawiedliwości z-, zwiększył koszty na wyposażenie obronności. Dążymy do tego.
Ale można powiedzieć, że jednak zmieniły się też czasy.
No ale te czasy już się zmieniły wcześniej, kiedy, kiedy obecna koalicja była w opozycji, była totalną opozycją. Ale no niemniej jednak ta obronność jest bardzo ważna, jest nadrzędna, dlatego też no, ważne są te wybory, które są przed nami, bo to już niedługo wybory dziewiątego czerwca, dlatego też tutaj chciałabym zachęcić, żeby ta frekwencja była jak najwyższa, bo wiem, że no niektórzy już podchodzą, że to są kolejne, kolejne wybory, więc jest pewne, tak, pewne.
No ludzie już trochę dosyć mają. Ile, ile to można chodzić do urny i głosować i przeżywać tej kampanii raz jeszcze.
<laughs> No tak, ale to są naprawdę ważne wybory, które będą miały wpływ na nasze życie. Tutaj od, od tych wyborów przecież zależy nie tylko jaka będzie Europa, ale również jaka będzie pozycja Polski w Europie. I dlatego,
Pani senator, to do, do wyborów, do eurowyborów jeszcze przyjdziemy. Bym chciał zostać jeszcze przy, przy tej tarczy. Szef M O N Władysław Kosiniak-Kamysz liczy na współpracę wszystkich sił politycznych w tym zakresie. Rozumiem, że Prawo i Sprawiedliwość przy tym temacie będzie współpracowało.
no tak jak powiedziałam, bezpieczeństwo jest rzeczą nadrzędną, najważniejszą i oczywiście my zawsze podkreślaliśmy, że Prawo i Sprawiedliwość jest merytoryczną opozycją. Nie tak jak było wcześniej, że była to opozycja totalna, która krytykowała wszystko, więc to, co jest dobre, ważne dla społeczeństwa, dla Polaków, na pewno będziemy popierać.
Niedługo ma zacząć działać rządowa komisja do spraw badania wpływów rosyjskich i białoruskich. Pani zdaniem to dobrze? No, jako wy, jako Prawo i Sprawiedliwość powinniście chyba przyklasnąć, bo sami taką komisję powołaliście, ale nie funkcjonowała ona zbyt długo.
No tak. No niestety właśnie ta komisja była powołana i, i mogła dalej funkcjonować, bo to była komisja parlamentarna. Teraz jest to komisja rządowa.
I, i niestety no tutaj z tego, co widzimy, tak jak działają te dotychczasowe komisje, bo jednak jest tego dosyć dużo, trudno mówić tam o jakiejś merytorycznej pracy. To są raczej igrzyska, to jest szukanie na siłę tylko winy u, u obecnej opozycji. Dlatego też tutaj no, mamy dużą wątpliwość, niepewność, a wręcz no, prawie że przekonanie, że jednak nie będzie to komisja obiektywna, merytoryczna, bo jeżeli już się słyszy, że takie, takie, taki przekaz, że Prawo i Sprawiedliwość to był rząd prorosyjski, no to już chyba do większych absurdów nie można dojść. Przecież to właśnie jako rząd Prawo i Sprawiedliwości pierwszy wspierał Ukrainę, był za sankcjami dla Rosji i, i, i nigdy nie było żadnych przesłanek, żeby móc coś takiego nawet wysnuć. Zresztą no, przypomnijmy również, to już się zaczęło przecież od, od czasów nawet Smoleńska, więc no, myślę, że, że to druga strona ma dosyć dużo chyba raczej w sobie do zarzucenia, bo przecież pamiętamy też te słowa, które padały, że trzeba współpracować z Rosją taką, jaka ona jest, że nie, że dopilnować, żeby nikt nie sypał piachu w tryby i, i, i tak dalej. Dlatego też no tutaj jest to niebezpieczeństwo, że jednak te komisje to są bardziej w kierunku takim, by na siłę szukać sensacji, na siłę szukać oskarżeń tam, gdzie ich naprawdę nie ma, bo jeżeli jest...
A tutaj, pani senator, no widzimy potwierdzenie tego sformułowania, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Platforma Obywatelska mówiła dokładnie to samo, kiedy wy tworzyliście komisję do spraw badania tych wpływów rosyjskich. Też nie wierzyli w wasze intencje, też uważali, że dobre intencje, też uważali, że jest to polityczna chucpa, żeby upiec, zgrillować Donalda Tuska.
Tak, panie redaktorze, ale ja uważam, że też pewnych granic nie można przekraczać, bo te granice są coraz bardziej przekraczane. Dochodzi do naprawdę takiej silnej polaryzacji i to jest bardzo niebezpieczne. Te rowy są coraz głębsze, a, a każda władza powinna jednak dążyć do, do zasypywania tych takich rowów.
Przecież no, Donald Tusk wcale, ale, ale, ale panie redaktorze, pewnych granic nie można przekraczać.
Ale wiemy doskonale, że żadna władza do tego nie dąży tak naprawdę.
Jeżeli, jeżeli no, nazywa się wyborców Prawa i Sprawiedliwości jako złem, bo przecież tak, tak padały niejednokrotnie słowa z ust premiera, że no, musimy skończyć z tym złem, że wyborcy są wielkim problemem dla premiera. No, tych, premier, tych problemów jest prawie osiem milionów.
Ale pamiętamy też słowa pani senator prezesa Kaczyńskiego, który mówił o gorszym sorcie. To też nie były słowa, które zasypywały te podziały między, między wyborcami.
Ale mówię, to idzie coraz dalej i jednak zawsze no, władza powinna, ma więcej mechanizmów do tego, by jednak łączyć, by starać się zasypywać, bo no, widzimy zresztą to, co się stało i na Słowacji, więc ja na przykład no, no nie umiem się pogodzić z taką nienawiścią w polityce. Dla mnie jest to nie do przyjęcia. Uważam, że, że no są rzeczy, które powinny nas jednoczyć, łączyć. Wszyscy powinniśmy zabiegać o to, żeby jednak Polska się rozwijała i, i, i żeby ludziom się żyło dobrze i bezpiecznie.
Pani senator, a o czym to świadczy, że kolejny raz w kolejnych wyborach na jedynce Prawa i Sprawiedliwości w województwie podlaskim nie ma właściwie osoby związanej w jakikolwiek sposób z województwem podlaskim?
No tutaj akurat listy są zatwierdzane centralnie, więc ja jak gdyby tutaj już tak szczegółów nie znam.
Jasne, ale pytam o pani opinię.
Niemniej, niemniej jednak, to znaczy są, jest przecież lista dosyć długa, jest tutaj dużo znanych nazwisk i z tego regionu, natomiast mamy wybór też osoby spoza regionu.
Czy to, czy to nie jest błąd?
Ale też trzeba powiedzieć, że w Europarlamencie no, realizuje się jednak tam cele bardziej ogólne, cele dla kraju. Tutaj właśnie jako ten program Prawo i Sprawiedliwość ma bardzo dobry program, jeżeli chodzi o pozycję Polski w Europie, więc no myślę, że, że to jak gdyby nie ma takiego większego znaczenia, bo, bo to
Ale może dla mieszkańców ma, może chcą mieć swojego przedstawiciela prawdziwego, którego znają od lat, że tutaj działa na ich rzecz i zaufają, że tym razem będzie działał o ich, walczył o ich sprawy na poziomie europejskim.
no to no ale tak jak powiedziałam, no to tutaj jest, jest możliwość wyboru, a, a niemniej jednak no wybory do Europarlamentu to jednak jest reprezentowanie całego kraju, a nie tylko regionu.
Na pewno kandydaci też wszyscy albo znają, albo zapoznają się z regionem, także, także to nie jest tak, że, że nie znają tego terenu. Natomiast no, tutaj chciałam właśnie podkreślić, że to są bardzo ważne, ważne wybory i, i to, to Prawo i Sprawiedliwość jednak ma ten program, który dąży do tego, by Polska miała silną pozycję w Europie, bo tak naprawdę tutaj rozwija się teraz, rozgrywa się sprawa, jaka będzie Europa, czy to będzie związek państw niezależnych, samodzielnych, suwerennych, czy to, co obserwujemy w ostatnim czasie, że jednak zmierza to do takiej federalizacji, do powstania jednego supermocarstwa, gdzie te prawa poszczególnych państw są ograniczone i ta suwerenność jest też ograniczana. To jest bardzo, bardzo niebezpieczne, bo jednak no, chcielibyśmy i powinniśmy o najważniejszych sprawach stanowić sami.
No to tym bardziej, czy, czy nie warto byłoby na miejsce biorące, to, to najważniejsze, na jedynkę wystawić człowieka stąd, który miał na przykład bardzo dobry e, wynik w wyborach do Parlamentu Polskiego.
Ale tutaj, tak jak powiedziałam, no to jest w różnych regionach różnie to się układa i, i w niektórych są jedynki z danego regionu, w niektórych są z zewnątrz, ale tak jak powiedziałam, to, to nie są z zewnątrz osoby, które nie znają zupełnie terenu albo nie znają Polski, no bo tak jak powiedziałam, w Europarlamencie jednak reprezentuje się kraj dany i, i, i ważne jest przede wszystkim, jaki to jest ten program ugrupowania, z którym się idzie tam do, do Europarlamentu.
A czy pani zdaniem, e, pani senator, ta porażka w podlaskim sejmiku to jest wina właśnie Krzysztofa Jurgiela, bo on został oto, został takim kozłem ofiarnym tej całej sytuacji?
Znaczy nie mamy tutaj żadnych podstaw, by wydawać jakąkolwiek opinię, czy, czy, czy tak, czy nie. Nie, nie jestem wtajemniczona w szczegóły, więc nie będę się wypowiadała na ten temat. Niemniej jednak jest to wina oczywiście bezsprzeczna dwojga radnych. To jest dla mnie też sytuacja zupełnie nie do przyjęcia, bo jest to no, zdrada, ale wobec wyborców, to jest to szukanie wyborców, bo ja nie rozumiem, jak można iść z listy Prawa i Sprawiedliwości, a więc podkreślać, że się reprezentuje ten program, że się będzie realizowało ten program i od razu bezpośrednio po wyborach zmieniać zupełnie ugrupowanie przeciwstawne tylko i wyłącznie dla stanowiska. No więc tego takiej, takiej sytuacji.
No ktoś o nich wystarczająco nie zadbał.
Ale tutaj to, to, to nie, <laughs> panie redaktorze, nic nie usprawiedliwia takiej sytuacji. No, to są ludzie dorośli, którzy nawet jeżeli coś tam no, im nie, nie, nie pasowało, czy, czy nie byli z czegoś zadowoleni, to powinni rozmawiać, a nie zdradzić wyborców, bo to jest przede wszystkim, no już no, no nie tylko o, chodzi o ugrupowanie Prawa i Sprawiedliwości, ale o wyborców. Ileś ludzi im zaufało. Jeżeli chcieli e, reprezentować inne ugrupowanie, no więc powinni wystartować z innego ugrupowania, z własnych jakichś komitetów, e, a nie w taki sposób. No, no to jest przykład.
A czy pani poda, poda im rękę? Bo takie też sformułowania padają, że już tym Wiesławie Burnos i Markowi Malinowskiemu ręki nie podamy.
Znaczy, panie dyrektorze, to, to są rzeczy naprawdę małostkowe. <laughs> To, to jest kultura osobista, no, wymaga pewnych zachowań, natomiast nie zmieni to na pewno mojego stosunku do, do zachowania takiego, bo, bo takie zachowanie no, jest jednak naganne i, i, i tego promować w żaden sposób nie można. My jako politycy jednak powinniśmy no, być jakimś tam wzorem też wiarygodności, takiego wzbudzać zaufanie, bo, bo przecież na tym się opiera i, i nasza kampania, i później wybór, więc tego zaufania nie powinniśmy nadwyrężać i, i tracić, a tutaj to jest przykład zupełnego lekceważenia wyborców.
Warszawa jako pierwsze miasto w Polsce zakazuje krzyży w urzędach. Co pani sądzi o tym rozporządzeniu prezydenta Warszawy?
Przede wszystkim no, jestem bardzo z tego powodu, jest mi smutno, bo jeszcze jakiś czas temu trudno było pomyśleć, że, że do czegoś takiego może dojść. A to, co się stało, to też nie można powiedzieć, że to jest tylko decyzja jednego prezydenta. To jest polityka Koalicji Obywatelskiej, ponieważ to jeszcze przed wyborami, przecież tak jak pamiętamy, Nitras mówił, że trzeba opiłowywać katolików z przywilejów. Trzaskowski jest wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej i ten program jest realizowany. Dla mnie jest to no, sytuacja niedopuszczalna, bo no, krzyż to jest symbol wiary, ale też jest to pewna taki symbol nawet narodowy. Przecież krzyż towarzyszył Polakom przy wszystkich ważniejszych zrywach narodowościowych, powstaniach. To jest też no, wielowiekowa tradycja.
I to się przypominają takie chyba najbardziej mroczne czasy komunizmu, kiedy wyprowadzano i religię ze szkół, i, i zdejmowano krzyże. Tu możemy sobie przypomnieć słowa prymasa tysiąclecia, tak, Stefana Kardynała Wyszyńskiego, który mówił tam, jeżeli dobrze pamiętam, że jeżeli przyjdą niszczyć naród, to zaczną od Kościoła, bo Kościół jest siłą narodu. Także myślę, że to jest kolejna granica przekroczona, bardzo niedobra.
No właśnie, mówi pani, że jest to przekroczona kolejna granica. Jest takie ryzyko, że kolejne miasta pójdą śladem Warszawy, że ten szlak został już przetarty?
Myślę, że, że tak jak powiedziałam, jest to e, wpisane w strategię Platformy Obywatelskiej, który wcześniej już była o tym mowa przed wyborami i jest takie zagrożenie, że to jest taka wyważenie, jak będzie to przyjęte i, i, i czy można pójść dalej.
Senator Prawa i Sprawiedliwości Anna Bogucka była moim gościem. Dziękuję za rozmowę, pani senator.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.